Łukaszek ma nowego drona i będzie latał. Lepszego, nie?
Mhm.
Już przede wszystkim nie musi tutaj telefonu wkładać, tylko ma z monitorem. A ja kroję świnię na obiad.
O, teraz dopiero satelity znalazł.
Coś gada. Satelitę znalazł?
No. To w tą stronę położyć czy w tą białą?
Białą, bo jak mamy wchodzić bez butów, to już białą.
No to trzeba... To też na białą położyć.
No, o, i będziemy latać dronami. A patrzyłeś, czy tu ryby możesz łowić?
Czy mogę łowić?
No.
Mogę.
Zawsze można.
Zawsze można.
No. Zawsze można łowić, tylko nie zawsze legalnie. <laughs> No, ziemniaki już też obrałam. Słuchajcie, u nich też te świnie oszukane, wody w nich pełno.
Daj mi <clears throat> baterię tu są.
Co? Jak się lata?
<clears throat> Daj mi.
Nie ma wiatru?
No, spoko jest.
Spoko? Spoko loko?
Nie?
No, także u nich też pełno wody w tych świniach. Oszukane te świnie są wszędzie. Soli szuka.
Dobra, nie smaj.
O Jezu. Powiem wam, że ja to jestem wykończona. Dobrze nam zrobi taki postój tutaj. Chillaucik. Świnia kolorów nabrała, zaraz będziemy ją przerzucać do gara z cebulką i dusić. No i robię, słuchajcie, surówkę z pomidorów i z ogórków ze śmietaną. Jeszcze nie wstawiam ziemniaków. Ojejku. Nie wiem, czy mnie coś nie bierze, powiem wam, ale ferweksa się trzeba na wieczór napić. Łukaszek lata. Niby ciepło, ale wiecie jak to jest. My zmęczeni. Bardzo nawet bym powiedziała. No, obiad się gotuje. A chyba przyjechali Endelsi. No jak nie, zobaczcie. Akurat. <laughs> Przyjechali. Prosto na obiadek. Obiadek nałożony. To już jest dla mnie. Reszta też dostała, ale poszła na dwór. Ja zostaję w chałupie. Będę jadła w chałupie, bo mi jest, powiem wam, że boję się, że mnie znowu coś... Ojejku, łapie. W ogóle kręgielnia mnie boli. Zjadam smacznego. Herbatkę już piję. Słuchajcie, w poprzednim vlogu pewnie widzieliście, jak stanęliśmy na dzikusa 100 km od Sewilli. Ale tu się pogoda psuje. Wieje bardzo. No i jest zimno. Ja mam katar.
Coś mnie głowa boli. Nie, po tym Sylwestrze nie możemy dojść do siebie. Mam nadzieję, że nam dzisiaj przyjdzie i my prawdopodobnie, nie wiem, jeszcze Ela z Łukaszem śpią, bo jest dopiero po 8, a tu jest, wiecie, jeszcze ciemno. Dopiero około 9 się robi jasno, tak nawet o 9. Więc nie chcemy dzwonić, bo Łukasz też chory, żeby ich nie budzić, niech sobie, wiecie, ładują baterię. Ale powiem wam, że my tak z Łukaszkiem siedzimy, patrzymy, że w Sewilli, 100 km tylko stąd, do 16 ma być pogoda, no i chcemy z tego skorzystać, więc my to będziemy uciekać. Zobaczymy, jaką decyzję podejmie Łukasz z Elą. Najwyżej będziemy się później łapać. Może oni, wiecie, jak są chorzy, to może w ogóle nie będą w stanie się ruszyć, tylko będą cały dzień leżeć w łóżku, więc im pogoda w ogóle nie będzie przeszkadzała. Także <clears throat> my śniadanko czekamy, aż się przewidni wstaną i będziemy ruszać, żeby łapać słoneczko. Bo przecież po to przyjechaliśmy do tej Hiszpanii łapać słoneczko. No, a ja powiem wam, że o Jezu, najgorsze to są wyjazdy właśnie chorobowe. To już po prostu masakra jakaś jest. Ale aby do słońca. No, Łukaszek już po kąpieli. Ja dół przebrałam, ząbki sobie umyłam, ale powiem wam, że jestem nieprzytomna. My stąd odjeżdżamy. Ela jeszcze z Łukaniem śpią, my już po śniadanku. Napisałam SMS-a, że jedziemy do Sewilli i że jak wstaną, to żeby dali znać. No i żeby uważali tutaj, bo ma padać, a nie wiem, czy podjadą pod tą górę. Bo w poprzednim vlogu widzieliście, tutaj jest trochę z górki i jest błoto, więc żeby nie było ten, a ma dzisiaj tutaj lać. I porządnie podobno. Więc my do Sewilli uciekamy do słoneczka. Jak wstaną, to się do nas odezwą. A my musimy zjechać z podpór, bo ten, słuchajcie, w Hiszpanii jak się stoi na podporach, to można dostać mandat, bo to już jest kamper. Uważaj!
Co?
No już drugi raz to zrobiłeś.
No.
Wylał wodę. Tak to sobie możesz wlewać, jak masz otwarty zlew, a nie zamknięty. Ciśnienie mi skoczyło.
Dobrze, że ci nie skoczyła, jak herbata na dywan wylałaś.
O, zobaczcie, jaki on jest pamiętliwy. No, wypomnij mi jeszcze coś sprzed 20 lat.
No to się nic nie stało. A dywanu pieprzony do dziś.
Ale dywan się upierze i też się nic nie stanie. Ja nie zrobiłam tego dwa razy pod rząd, tak jak ty. He? Wojna wisi w powietrzu. Łukaszek wyszedł podpory wyjąć. To słuchajcie, tak wieje, że aż po prostu grzywka mi się ułożyła. <laughs> Żartuję. Nie, no trzeba stąd uciekać, bo tu ma zacząć padać, a naprawdę było lekko pod górą. A w dodatku co to za przyjemność siedzenie cały dzień w kamperze, jak mamy 100 km do Sewilli i tam już jest pogoda do 16. A o 16 będziemy się martwić, co dalej. A tutaj cały czas będzie kiepska pogoda. Także lecimy za słońcem, szukamy słońca.
O, pokażę wam, jak pakuje. Widzisz? Widzicie? Endelsi stoją, Łukaszek pakuje podpory, a oni śpią. Ale Łukasz bardzo chory, a Ela wczoraj prawie cały dzień jechała, więc też jest wykończona. Więc nie ma co się dziwić, że śpią. Dobra, my odjeżdżamy, Endelsi jeszcze śpią. Niech sobie śpią, niech odpoczywają, a my jedziemy. W nocy ktoś tutaj przyjechał, ale zakręcił się koło nas i pojechał na górze stać. Właśnie widzimy, że stoi na samej górze. Także nie zdecydował spać się koło nas. Może też pod kątem deszczu myślał, że będzie w nocy padało i się bał, że potem nie podjedzie. No bo tu mógłby być problem, nie Łukasz?
Mhm.
Z podjazdem, bo tu błoto jest. Jak będzie padać mocno i będzie woda ściekać, to będzie problem z podjazdem. Dobra, my lecimy Sewilla, mamy parking, za 58 minut powinniśmy być na miejscu. Ja się jeszcze nie rozbieram z piżami, bo nie wiem, czy w ogóle wyjdę w tej Sewilli, jak się okaże, że jest taka sama pogoda. Liczę na słoneczko. Ale pięknie jest, pokażę wam. Miejscóweczka piękna. No szkoda, że tu dzisiaj słoneczka nie ma, bo byśmy chętnie tu zostali. Żeby sobie, wiecie, naładować baterię. Tu trzy kamperki tu stoją, zobaczcie. Na górze. No. Zobaczcie, słyszycie, jak wieje? Ale zobaczcie, jakie chmury nad tym w ogóle są, tam gdzie staliśmy. W Sewilli mamy 90. Tam staliśmy, o tam. I zobaczcie, jakie chmury idą. Mówili, jedź do Hiszpanii, będzie ciepło. Będzie słońce, mówili. Jest tak na razie. A ile stopni? 11. Zaczął lać deszcz i mgła. Dobra, słuchajcie, wjechaliśmy do Andaluzji i lecimy do Sewilli, to jest stolica regionu Andaluzji, czyli będziemy zwiedzać, oczywiście jak nam pogoda pozwoli, bo na razie kiepsko to widzę. Pogoda. No 17, ale deszcz dzisiaj.
Really?
Tak. 90% opady, 17 stopni. Jutro bezchmurne niebo, z czego jest znana Sewilla. Jest ikoną miasta i posiada jedną z największych atrakcji. Punkt widokowy, z którego rozciąga się fantastyczne widoki na Sewillę z patiem, z drzewami pomarańczy typowym Andaluzji oraz największą świątynią gotycką w Europie, katedrą na pierwszym planie. Dobra, jedziemy, zobaczymy. Może się coś uda dzisiaj zobaczyć.
Dojeżdżamy do Sewilli. No, przejaśniało się, ale tyłka nie urywa. Ale lepiej jest niż tam było, nie? No. Zobaczymy, co tu się wydarzy dzisiaj w tej Sewilli. Co z pogodą? Do celu jeszcze mamy 6 minut. No i tu chyba dojeżdżamy, nie? Nie, dalej skręt jest. To chyba tu będzie. Tu są kempingi, tu są kampery. Jest słoneczko, przynajmniej trochę. No. I wjeżdżamy. Nie, no bez porównania tu jest tam. Wiadomo, w mieście się stoi inaczej niż na łonie natury, ale tam dzisiaj była porażka. O, pomarańcze na drzewie.
Aha.
<laughs> Ale fajnie. No Sewilla z tego znana.
A te pomarańcze na drzewie są?
No, czytałam przecież chyba nawet w tym vlogu, bo już powiem wam, że przez ten katar to już sama nic nie wiem. W każdym razie będziemy tu dzisiaj stać. Ela właśnie wstała i zostają w łóżku, bo mieli ciężką noc.
Tak?
No, ale oni mieli, no chorzy byli, także nie ma co się dziwić, że zostają. My zostajemy tu. Słoneczko jest szyba otwarta, słuchajcie. Normalnie, nie, no bez porównania, bez porównania. No, wyślę im zdjęcia, może da ich się namówić na to, że przyjechali tu, postali w tym słoneczku. Bo tam to porażka. Stoimy. O tu. Jezu, wreszcie wyszłam. Powiem wam, że już naprawdę jak człowiek jest chory i jeszcze pogody nie ma, no to porażka, ale tak jestem cały czas zakatarzona. Ciut wieje, ale jest dużo lepiej niż było. O Jezu, wreszcie. Powiem wam, że bez rękawnik, okulary słoneczne to zakładam, bo mimo tego, że jest słabe słońce, to ja po katarze to mam strasznie czułe oczy. Idziemy, słuchajcie, na Sewillę, zobaczyć, co tu się dzieje. Ale normalnie wyjście w taką pogodę z kampera, no po prostu marzenie. Po tylu dniach niepogody, nareszcie jakakolwiek pogoda do chodzenia. Także my zadowoleni. Ech. Zmęczona jestem strasznie tym katarem i tym... O, woda mi jeszcze wypadła. Idziemy.
Zerwał Łukaszek, bo się nie powstrzymał, bo on jest jak dziecko.
No,
Pomarańczy z drzewa. No, ale mówiłam mu, że to nie jest do jedzenia.
jest do jedzenia, tylko jest gorzkie.
Kotek, ale to jest gorzkie. No to co to za przyjemność, jeść gorzką pomarańczę?
Ale spróbujemy, zobaczymy.
No spróbuj. Ktoś musi być zdrowy w tym naszej dwójce, to więc ty spróbuj. I co?
Kwas.
Niedobre?
Kwas.
No.
Jak cytryna.
Jak cytryna?
O Jezu.
No.
No.
A my lecimy na Sewillę. Ciepełko.
Nie da się.
Proszę, kajaczkami płyną. Biegaczy tutaj bardzo dużo jest. I kajakami płyną.
Ale powietrze inne, nie?
O Jezu, no nie, no w ogóle żyć się chce. Nie, no całkowicie inaczej. Inaczej nawet powiem wam, że ten katar chyba mi lekko przeszedł. Jak wylazłam z kampera.
Idziemy na plac hiszpański.
Gdzie idziemy?
Plac hiszpański. Nie, tam nie wchodź.
Kaczki. Chodź, nic ci te ptaki nie zrobią.
Człowiek.
Będę cię bronić. Łukaszek się ptaków boi.
Ja tam nie wchodzę.
Kogut go kiedyś dziobnął w głowę.
Za jaki brzydki tak.
<laughs> Jaki brzydki, co ty chcesz?
Nie?
Ptaki jak ludzie. Jedne są ładne, a drugie są brzydkie. To jest jakaś ptaszarnia w ogóle. Nie?
Gówno nie.
A, bo tu pełno tych ptasich odchodów. Ale zobaczcie, to jest rodzajów ptaków.
No jest.
Chodź, bo widzę, że jesteś przelęknięty, główną drogą wyjdziemy.
Co to za przyjemność tutaj jest?
No nie wiem, no słuchaj.
Między nami.
Gównami. Jak się będę ciebie chciała pozbyć, to kupię se kurę do domu. <laughs> I kura cię wypędzi.
Wystarczy wróbla.
No, wróbla na dachu. <laughs> Tam idziemy.
Tam idziemy i zygzakiem tam później? Czy nie? Czy tam od razu?
Nie, tam idziemy zobaczyć. To jest ten plac hiszpański?
Tak.
Jak powstał ten plac?
W 1930 roku. Na wystawę jakąś go zbudowali.
Tak?
No. Myślałem, że to ktoś tu mieszka.
O.
Jakiś król albo ktoś.
Ja też tak myślałam.
A on na wystawę w 1930 roku.
Chcieli się popisać się chcieli. No ale wyszło im, <laughs> bo pięknie jest. Czekaj, zrobię tu fotę. Odsuń się.
Nie wyglądali.
Zobaczcie, ile pomarańczy. 12 minut.
No.
Kochani, idziemy coś zjeść hiszpańskiego. I w którą stronę mamy iść? Szukamy sobie na... Na czym ty to szukasz?
Nie, no teraz na Google zobaczyłem.
A. W internecie Tak, i szukamy opinii.
A na TripAdvisorze.
I w którą stronę, kotek? I dzisiaj knajpy, bo dzisiaj jest niedziela, słuchajcie, od 12. Nie wiem, czy takie zawsze, czy tylko w niedzielę. W każdym razie głodni jesteśmy, bo jedliśmy śniadanie przed 8.
Tam.
Prosto, tak?
Ale może zobaczymy. No dobra, idziemy tam.
Idziemy tam. Dobra, idziemy prosto.
Pierogi jakieś hiszpańskie.
Dobra, idziemy tam z tego. Tu też są, zobaczcie, wchodzimy w taką z knajpami.
No.
Tu już się zaczynają knajpy. I pewnie tu wszędzie będzie można zjeść, bo wszędzie siedzą ludzie.
Katedra tam jest blisko.
O, no właśnie.
Jaką wąską uliczką idziemy?
Wyczytałem, co to jest tapas.
Co to jest, kotek, tapas?
Tapas to jest, to są przekąski. A wiesz, z czego to powstało?
Nie.
Jak Hiszpanie piją wino, to żeby muszki im nie wlatywały do wina, to kładli na przykład plasterek kiełbasy. Albo plasterek czegoś, nie? I to się nazywa to tapas, to przykrywadełko, to się nazywa tapas.
A.
I teraz chodzi o to, że do wina trzeba coś zawsze przekąsić. Takiego, żeby można było przykryć i chronić od much. <laughs> Jaja, to?
No.
A ta w ogóle restauracja, co do niej idziemy, to pojawiła się na różnych filmach na YouTubie jako najlepsza restauracja z przekąskami.
Tak?
No.
No to idziemy. Więc mamy 12, bo dzwony biły. W którą stronę, kotek? Bo jest kościół na rozdrożu. W lewo czy w prawo? W lewo od kościoła.
Mi tu teraz piszą, że może być dzisiaj zamknięte, ale dlaczego?
Gdzie teraz? Szybko jedzie. Łukaszek twierdzi, że to tu. O. I tu wchodzimy. Ale alkoholu. <laughs> Alkoholu to jest. Dobra, siadamy chyba, nie? Gdziekolwiek.
Ola!
Ola? Winko sobie zamówiliśmy. Wiecie, że tu jest potrawa z psa? Trzeba uważać. Trzeba sobie tłumaczyć. Tłumaczem. Bo można się <laughs> naciąć.
Co ci wziąć, kotek?
Zdrówko.
Wybrałaś sobie? Mogę gryza?
Tak. Krokiet. To jest z szynką krokiet.
O.
12 euro. Co jest w środku? Niedobre?
Dobra.
Dobre? Jemy. Krokiet z szynką.
Z jakimś serem w środku jeszcze. Nie? Kotek, twoje jakieś dobre. I też duża porcja, nie? Popsikaj se cytryną. Dobre? Smacznego.
Merci beaucoup.
Słuchajcie, przyszliśmy tu jako pierwsi, a teraz jest cała knajpa ludzi. I zapłaciliśmy 35,70.
Niedużo.
No, za dwie lampki wina, za te moje krokiety z wędliną i te ryby Łukasza. Ale wzięliśmy sobie na wynos, bo nie zjedliśmy. Także porcje były spore. Można wziąć połówki. Płacimy i wychodzimy. Zjedliśmy i wychodzimy. Zjedliśmy i wychodzimy, ale już cała knajpa ludzi, a byliśmy jako pierwsi. A w środku już prawie nie ma miejsc. Za nami weszło 3 pary. A zobaczcie, co się dzieje przed. Cała knajpa, a były puste stoliki. Moment, od 12 tu się wszystko zaczyna. Łukaszek już wychodzi. Nie, nie jest zimno, no. No chyba, że nas to wino rozgrzało. Chodź tutaj. Dlaczego tędy?
Bo tam w stronę samochodu czy nie?
Nie, tu jest Stare Miasto jeszcze, kościół. Chyba, że to wino nas rozgrzało, ale chyba zużyliśmy najwięcej serwetek w lokalu, bo wszystkie wysmarkaliśmy. Słuchajcie, duże porcje, więc bierzcie połówki. No i to nie moja kuchnia, bo na głębokim tłuszczu, ja nie bardzo lubię. Idziemy dalej. Weszliśmy po leki do apteki, bo nie ciekaw jestem, czy to jest aktywny węgiel kupić, bo cały aktywny węgiel daliśmy Łukaszkowi z Endelsów i musimy coś zeżreć. A na katar chyba mam u siebie. Ach. Co to za wieża, kotek? Sprawdź. No. To jest kościół? Nie wiem, czy to jest kościół, ale jest tabliczka i przeczytam hiszpański, sobie włączę. I wam zaraz powiem. Co tu jest? Co to jest?
O. A nie, to nie wiem, co to jest. Czekajcie. Kalendarz zajęć na grudzień. Tak, to jest kościół, nabożeństwa tu są. To jest kościół.
Kiedyś była minaretem.
Co?
Minaretem kiedyś była.
To?
No.
A teraz czym jest?
Dzwonnicą.
To jest dzwonnica?
No, chociaż słońce. A teraz jest dzwonnica.
Ale tu są, to jest kościół, bo są nabożeństwa.
Minaret, wiesz co to jest? Minaret?
Nie.
Minaret to przy meczecie wieża, z której nawołuje się wiernych.
A, tak? To kiedyś był minaret. Ale słuchaj, tu jest zwierzę, tu msze są.
Ja, to ładne.
No, tu...
Takie inne, nie? Połączenie betonu.
Tak, latarnia z tą. Tak, bo tutaj dzwoniły te dzwony dzisiaj.
No.
Dzwoniły.
Ładne te budynki.
Ładne, bardzo ładne.
Taka wieża z balkonem minaret jest. To nawołuje się wiernych do meczetu. Chodźcie, chodźcie, wjazdu potrzeba. Słuchaj, jak tu jest dużo turystów jest, nie?
No.
Uważaj.
O Jezu, jak się przestraszyłam. Kotek, przestraszyłeś mnie.
No nie chciałem, żebyś wpadła pod pociąg.
Plaza del Triunfo. Kolejka, oczywiście. Dobra, chyba się zbieramy ku kamperku, nie? Bo mi katar głowę zaraz rozerwie. Nabrałam sobie trochę chusteczek od nich, bo już mi się swoje skończyły. Tak. Atrakcja tu jest jakaś, ale kolejki jak... O. Gdzie idziesz?
Ty gdzie idziesz?
No do kamperka. Którędy? Ela z Łukaszkiem już ruszają. Coś się poprawiło. Kupiłam węgiel, będę zeżerać.
Już wiemy, do czego ta kolejka dzisiaj. Alcazar na 13:30.
Jeszcze to Alcazar to jest Alcazar, a jeszcze tam jest flamenco, nie?
Wiem, ale tu jest plus katedral, czyli zwiedzanie tej katedry.
No i na końcu pewnie ten.
Tak, i słuchajcie, ile ona powiedziała, że to kosztuje?
Alcazar 50.
50 euro od osoby.
No.
No
A flamenco godzinę trwa i kosztuje 25.
i kosztuje 25 flamenco, godzinę trwa, ale my już byliśmy na Alcazar w Tajlandii. Więc się nie wybieramy. Ale stąd ta kolejka, właśnie w to miejsce to jest Alcazar. Bo ulotkę mamy.
Teraz do wody, w lewą i na most w prawo.
Dobra, kochani, dochodzimy. O, Morelo koło nas stanęło jakieś. Widzisz? Czy co to, nie Concorde, czy Morelo?
No.
Nie wiem, co to za auto.
No nie.
Ale stanęło koło nas. Dobra. Słuchajcie, my dochodzimy. Ja się biorę za węgiel z powrotem. Może mi pomoże szybciej. Herbatkę ciepłą z miodem i z cytrynką. I do łóżka. Sewilla zaliczona, nie?
No.
No, także nie ma tragedii.
A tam siedzi małolat jakiś przy samochodzie.
Nie widzę.
Na rowerze. A nie, to kask.
To kask. Ta, dziecko by zostawili na tym. Dobra, kochani. Do następnego vloga. Pa! A jeszcze wam włączę kamerę, żebyście zobaczyli ogrom tego kampera w stosunku do naszego. <laughs> Po prostu przepaść. <laughs> Dobra, my do swojego. Teraz to już pa.